Całe życie Piast Gliwice.
Bilety zakupione. Jedziemy!
Kiedy będzie nowa koszulka?
Na prezentacji?
Czyli możemy już się na nią zapisywać.
Tak.
Widziałaś już ją?
Tak.
Piękna?
Piękne.
Wreszcie przejść do pracy. Co robisz?
Tak, robimy identyfikatory.
Co się działo przez ten czas? Widziałem, że super kino plenerowe wyszło. Zrobiłeś.
Tak, bardzo dużo osób. No już czwarta edycja to była w tym roku.
Okej.
Także czekamy na piątą i mamy nadzieję, że coraz więcej osób będzie przychodziło na takie kino plenerowe. Wszyscy byli zadowoleni. Film dla dzieci, film dla dorosłych, także nikt na pewno nie narzekał na nudę.
Dzisiaj wraca drużyna, ale ty w tym czasie też miałeś kupę roboty pewnie z przygotowaniem.
No tak, przygotowania, wiadomo, karnety, przygotowania już do derbów z Górnikiem Zabrze, prezentacja, także naprawdę się dzieje.
Prezentacja, koszulka.
Teraz identyfikatory, które też musimy rozkolportować, także intensywny okres. Więcej się dzieje przed sezonem niż już w samym sezonie, bym powiedział.
No jeszcze mam tylko 2 tygodnie na kupno karnetów do sezonu i dostał.
Nie, będzie karnety można kupować przez całe wakacje, także na spokojnie. Kto jeszcze nie kupił, niech kupi i kliknie tu.
Co się działo przez 2 tygodnie? Ostatnio jak drużyna wróciła.
O Jezu, ja wczoraj na przykład byłam na przedsezonowym spotkaniu klubów Ekstraklasy.
Okej, gdzie?
Omawialiśmy temat w Warszawie.
Okej, to już jest robota, no. Więcej przed...
Omawialiśmy tematy marketingowe, sponsoringowe, co się będzie działo w tym sezonie.
Okej. Coś ciekawego, Ekstraklasa szykuje jakąś nową zmianę?
Czy coś ciekawego, nową zmianę?
Nowa piłka, my nowe koszulki.
No nowa piłka, nowe koszulki to jakby standard, ale z takich nowości, na przykład piłki będą rozstawione wokół boiska, o takich, tak.
Na takich podstawkach, o.
O podstawkach, tak.
Ale że ci chłopcy od piłek mieli łatwiej, tak?
Tak, dokładnie.
Ale czad, to będzie tego śledzić. Fajna nowość.
Więc nowości to, z nowości będzie...
A u nas to karnety, prezentacja, nowa koszulka, nowi sponsorzy.
Tak, za tydzień, równo za tydzień widzimy się na prezentacji zespołu i koszulek w Parku Chopina.
Czyli to będzie jaki dzień?
Czwartek.
Tak jak rok temu. Pod palmiarnią.
Pod palmiarnią, no.
Ale fajnie, to się...
Chyba że będzie padać.
To wtedy?
Jest plan B. Wtedy przenosimy się na halę Liceum Ogólnokształcącego numer 1.
Dobrze. Dobra. Zobaczymy, kto tam w pokoju od działu marketingu. Tutaj media. No sama siedzisz 2 tygodnie. Można do głowy dostać. Nie no, Natka jest chyba jeszcze, czy pojechała na urlop.
Pojechała już, wczoraj była.
No co ty? Dzisiaj pojechała.
Nie, przepraszam, przedwczoraj była. Teraz jestem tutaj sama, ale na szczęście przyszedłeś i na pewno dotrzymasz mi towarzystwa.
Właśnie nie chcę. Chcę dzisiaj jeszcze ci dać trochę spokoju.
Aha, no to na razie.
Co się działo przez 2 tygodnie? Przygotowujemy wielki film z U14 słyszałem.
Tak jest. Opowiedz mi o tym, co wiesz na ten moment.
To ty mi powiedz, to jest taka ważna chyba chwila dla tych chłopaków.
To jest ważny moment, bo ci chłopcy w Akademii funkcjonują już od wielu lat. Wywodzą się w większości z projektu klubów partnerskich.
Co bardzo cieszy oczywiście. To nie jest ich pierwszy awans, to na pewno tak spektakularny awans, bo do Centralnej Ligi Juniorów, natomiast we wcześniejszych rocznikach już wcześniej awansowali, dzięki czemu mogli właśnie teraz walczyć o tą CLJ-kę. Wywalczyli ją i to jest powód do dumy. Oni się cieszą, to jest na pewno zasłużona radość.
Kiedy zaczynają?
No teraz jeszcze mają chwilkę odpoczynku, zresztą zasłużonego odpoczynku. Później wracają do treningu, mają jeszcze obóz w Ustroniu zaplanowany, no i dopiero później jeszcze mają chwilkę wytchnienia i zaczynają nowe wyzwanie w Centralnej Lidze Juniorów.
Jak w ogóle przeżyć powrót do pracy?
Już dawno zapomniane. Już się szykuję do następnego urlopu.
Ale pierwsze dni... Ale co, od razu na głęboką wodę wskoczyć?
No trzeba, no tak.
Czy lepiej po prostu to dozować?
Nie, od razu.
Od razu na grubo? Tak polecasz? No to chłopaki co po obozie mają od razu do pracy. No przyjdą. Dobrze. Wracają. Kiedy wracają? Hejka! Cyferki się zgadzają? Wszystkiego najlepszego z okazji. Ty jesteś urodziny?
Nie, na razie nasza kasjerka miała urodziny.
Która?
Jest Agnieszka.
Agnieszko, kochana kasjerko, składamy Ci życzenia najlepsze z powodu tego, że jesteś z nami tak długo.
Agnieszka. Oczywiście.
A Ty masz nawet w plecach ze swoimi inicjałami. Ty.
Tak, mam.
Czad, załatwiaj sobie lewy.
Tak.
Jakie stanowisko do pracy w ogóle.
To się ma znajomości z Ewą.
Tego i podstawki do telefonu też nie było.
Nie, była, tu jest wszystko.
Terminarz na nowy sezon gotowy?
Oczywiście, że tak, tylko jeszcze trochę poprawek było.
Tutaj wszystko jeszcze w oczekiwaniu na powrót naszej ukochanej drużyny. Szatnia czeka na powrót chłopaków. Smutna szatnia, ale już niedługo będzie zapełniona. Bo urządzałem jakieś zawody. Hejka!
Cześć.
Powiedz mi, czy to, że teraz jest taka aura, jak jest, to wam pomaga, czy przeszkadza? Za mało słońca?
Dla murawy jest dobrze. Chociaż deszcz popada i nam zmoczy tą murawę i trawa rośnie tak, jak powinno być.
To co, ruszamy do nowego sezonu?
Ruszamy do nowego sezonu i działamy dalej.
Kuba, jednym zdaniem, jak podróż.
Dobrze.
A trenera wziąłem jak lata.
Tak?
Czy rozumiem, że jest szansa na powrót do bramki?
Nie, nie, nie ma szans.
Jak podróż?
Dziękuję, bardzo dobrze. Dzięki Jackowi się jeździ komfortowo.
Za czym pan tęsknił najbardziej, panie trenerze?
Za żoną i dziećmi.
Dobra odpowiedź. <laughs> Za czym się najbardziej tęskniłeś? Cześć.
Ja za kim? Za swoją dziewczyną i pieskiem.
Jak tam młodzi?
No dobrze.
Co się najbardziej podobało na kolonii?
Czy kolonią bym tego nie nazwał, ale no hardcore jest.
Hardcore?
Był. Dużo można było się nauczyć. Wspaniałe doświadczenie.
Za czym tęskniłeś?
Za rodziną najbardziej.
Hola! ¿Cómo has pasado?
<laughs> Muy de menos poder entrenar con el equipo, pero ya pronto.
Ok, pues deseo te buen fin de semana.
Sí, gracias.
Panie Jacku, kolejne kilometry zaliczone na szóstkę.
Dzień dobry, panie Bartku.
Dziękuję za kontakt, informacje.
No, profesjonalnie.
Jak podróż?
Dziękuję, dobrze, sprawnie, mimo dużego ruchu, mimo złej pogody, dotarliśmy i bardzo fajnie.
Który to będzie kolejny sezon dla pana z Piastem? Bo to już...
O ludzie, ciężko wspomnieć.
Który sezon jest pan Jacek w klubie?
No myślę, że z 20. Trafiłem!
Będzie tyle?
No to z małymi przerwami to co najmniej.
Będzie więcej grania w tym roku?
Mam nadzieję.
Zdrowie jest?
Jest.
Jak tam młodzi?
Dobrze.
Pomagałeś im?
Pomagałem.
Za czym najbardziej tęskniłeś?
Pomagał.
Nie pomagał jednak.
Jak nie pomagałem?
No właśnie widzę, jak pomagasz. On musi nosić, a ty sobie dwie walizeczki na kółeczka lekkie. Za czym tęskniłeś najbardziej?
No za rodziną.
Pięknie wyglądasz! Wypoczęty.
Również.
Tomasz, za czym tęskniłeś?
Wypoczęty będę po 3 dniach.
Proszę?
Wypoczęty będę po 3 dniach. Chociaż ja miałem pod koniec więcej luzu, bo miałem kontuzję.
Okej, a jak wszystko okej teraz?
Tak.
Za czym najbardziej tęskniłeś?
Ale za żoną.
A który obóz to pana Jacka, jak myślisz, z wami? Który w ogóle sezon będzie? Tylko znasz od początku, nie?
Sezon? Nie wiem, czy z samego początku.
Minimum z 10 lat, co?
Na pewno, na pewno.
Bonjour! Comment ça va?
Ça va bien?
Pourquoi ça va bien?
Parce qu'on est rentré. We have good rest now.
Right.
3 days.
What you have missed most? Your family, your girlfriend?
My family, yes. Yes, I leave tomorrow for see my family. Yeah.
In France?
Yeah, in France.
Jak się masz?
Dobrze, wszystko dobrze. Wracamy do Gliwice, finally.
Czego ci brakowało najbardziej? What did you miss?
My home, dom.
Dom?
Dom i miasto.
A twoja kochana kobieta gdzie jest?
Kobieta jest Hiszpania.
A, no to dalej będziesz tęsknił.
Teraz jestem sam, ale tylko wielki dni.
Ile dni? Weekend?
Trzy dni.
Okay.
3 dni sam i potem moja żona.
A, jak ja się stęskniłem.
To miał pamiątki.
Renatko, chodź!
Kamil powiedział, że to jest niespodzianka, że jesteś tak szybko w klubie. Ja się nie zgadzam z tym. Jak to w końcu jest? 8:24 to normalna dla ciebie godzina?
Tak, bo to, że Kamil mnie nie widzi w klubie, to znaczy, że ja nie pracuję, bo...
Też tak myślę. Nie widział cię 3 tygodnie na obozie, a robiłaś kopę roboty. Zmęczona?
Nie.
Mamy prezentację, bardzo ciasno dzień z czasem.
Bardzo.
Będzie fajna prezentacja.
Bardzo fajna. No, scenariusz nam się trochę zmienił w poniedziałek z racji pogody, ponieważ jutro ma padać.
Okej.
Także musimy wszystko przearanżować. Myślę, że już takie 3/4 mamy pewne. O 9:30 mamy spotkanie takie domykające. Później pojedziemy na arenę już przygotować tam nasze rzeczy, zobaczyć jak scena. No i jutro od rana praca.
To był twój pomysł z tymi boardami.
Żeby sponsor zapłacił za billboard i promował Piasta i siebie.
Druga edycja.
Jak to poszło?
Myślę, że fajnie.
Dziękujemy, zapraszamy do kolejnej. Kto się spóźnił.
Do trzeciej edycji.
Siemaneczko, jak się zgadzają literki, proszę pani?
Zgadzają się cyferki Wszystko razem.
i literki też. O co chodzi z tym rowerkiem? Dlaczego pani jeździ?
Codziennie dojeżdżam do pracy rowerkiem.
Serio?
Tak.
Ale w zimie też?
W zimie też.
Serio?
Tak, może się pan spytać ochrony.
No to pięknie, ale co to za rower w ogóle? Jakiś taki już...
To damski, miejski.
No wygodnie się jeździ?
Bardzo.
Poleca pani naszym kibicom jeżdżenie do pracy na rowerze?
Polecam, tak. I do drugiej pracy dojeżdżam 4,5 kilometra codziennie.
Dzień dobry panie Dawidzie, proszę przedstawić mi, co to za koledzy tutaj. Dwa zdania o nich.
Młodzi, perspektywiczni.
Jak ty?
I mili.
Mili?
Tak.
Dobrze. Gdzie byliście?
Na wadze i na pobraniu krwi.
Ile ważysz?
82 kilo.
Dobrze?
O, okej.
Przygotowani już na sezon?
Myślę, że tak.
Na prezentację?
Gotowi, gotowi.
Jutro prezentacja.
Tak.
Spotkanie z kibicami.
Dobrze, że przypomniałeś.
<laughs> A ty, jak masz na imię?
Kamil Lubowiecki.
Kamil, powiedz mi, ile ważysz?
69.
Kuba ile ważył?
75.
Dobra.
Zawsze były takie momenty, gdzie po prostu miałem takie poczucie, że to może nie wyjść, bądź może pójść coś nie tak. Lecz nie poddawajcie się, walczcie o swoje, biegnijcie po te marzenia i wierzę, że może wam się udać.
No i dziękujemy rodzicom waszym, że was wozi na te treningi od x lat.
To jest Szczególna dedykacja dla rodziców.
Pozdrawiamy rodziców. Gdzie znaleźć motywację i tym chłopakom młodym co byś powiedział?
No jest to ciężkie pytanie, no.
To co tobie pomaga?
No taki wewnętrzny spokój, tak.
Przyjaciele, rodzina.
No, rodzina, dziewczyna, przyjaciele.
Okej, czyli wsparcie musi być dookoła.
Tak.
Ciężko pracować i czekać na szansę.
Nie załamywać się?
Nie, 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 to nigdy.
A nie miałeś takiego momentu zawahania?
Może czasami były, ale to nie warto się poddawać i walczyć do końca.
Komu zawdzięczasz najwięcej w tym momencie, że jesteś tutaj? Oprócz oczywiście pierwszemu trenerowi.
Wszystkim, co mnie wspierali dookoła.
A najbardziej jest ktoś? Bardziej trener, tata, mama?
Rodzice chyba.
Chyba?
W tych ciężkich chwilach jak wspierali, no to tak.
Przygotowuję papiery na przyszły sezon.
Dla tych, co jeszcze nie znają legendy tego klubu, która wykształciła Radka Murawskiego, Patryka Dziczka, dobrze mówię, trenerze? No to chciałem zapytać, że pan powiedział imię, nazwisko i pana funkcja aktualnie.
Bogusław Nazarkiewicz, kierownik bloku A, czyli rezerw i najstarszych juniorów.
Zapamiętajcie to nazwisko lepiej. A pan?
Dawid Wiejowski.
Rocznik 8-5, grał z bratem jeszcze u trenera Sarkowicza.
Był również trener Szędzielosz, trener Majka, trener Gontarewicz, więc tak.
I trener Sarkowicz też był.
Trener Sarkowicz również.
Bo pozdrawia cię.
Dziękuję uprzejmie. Od 1 lipca jestem dyrektorem Akademii Piłkarskiej Piasta Gliwice.
Dawid, zapracowałeś na to, widziałem cię, jak latasz po klubie, jak załatwiasz takie rzeczy od A do Z. No ale kariera piłkarska się nie udała, ale dzięki tobie, mogę tak powiedzieć, przepraszam, no bo 40 lat, no to już po nas, nie?
Sport kształtuje.
Okej.
Mnie ukształtował ludzie, których na swojej drodze poznałem również, więc nie uważam, że to była nieudana kariera.
Przepraszam.
Była to przygoda, która nie zakończyła się ekstraklasą oczywiście. Niemniej jednak wiele zawdzięczam i ludziom, i temu sportowi.
Mateusz Paczek, jestem Też w Akademii, w sumie w teorii całe życie, potem miałem przerwę na szkołę średnią, ale też jestem wychowankiem, byłem w Akademii jako zawodnik.
Cześć, Mateusz.
Taka ciekawostka, że jak dyrektor Dawid Fijowski miał ostatni trening przed przerwą od Piasta, to ja miałem swój pierwszy trening, to było chyba w 2011 może roku, jakoś tak mniej więcej. No a teraz działamy tu razem i staramy się zrobić wszystko jak najlepiej potrafimy.
Sesję mamy do naszych grafik, bo German do nas w zeszłym tygodniu dołączył i musimy nadrobić zaległości i robimy teraz właśnie sesję.
Jak dzieła? Tak się mówi?
Dobrze.
Co znaczy? Jak się masz?
Jak się masz?
Jak to będzie w twoim języku?
Jak dziela?
Jak dzieła? Jak dzieła? Dużo dobre. No nie wiem, czy to jest dobre.
Tutaj bardzo dobre.
Jak się nazywasz?
German.
No właśnie, to imię Superman German sprawdziliśmy. Natomiast ono jest takie typowo białoruskie?
Po białorusku takie będzie, German.
To istnieje. Pierwsze wrażenie na stadionie, jak wygląda ta sytuacja?
Bardzo dobrze. Zobaczymy, co będzie w sobotę. Będzie pobieda.
Od razu derby, od razu grubo.
Derby.
No to co, to życzę Ci dużo bramek, tak jak na sparingu.
Dzięki.
Dobra.
Jak się czujesz jako Superman?
Vamos Piast.
Jakie wrażenia po dniu dzisiejszym?
Bardzo fajne, no. Poznać nowych piłkarzy, zobaczymy jak na boisku z formą.
Rozumiem, że w 26 się widzimy.
Oczywiście, bilety zakupione, jedziemy.
Jakie nastawienia przed tym sezonem?
No my wszyscy razem byśmy chcieli, żeby była walka o puchary, nie? No ale no zobaczymy, no na pewno super będzie, jak wygramy z Górnikiem. To jest chyba decydujące dla nas wszystkich Gliwiczan. To jest mecz numer 1, który trzeba wygrać.
Jesteście fankami Piasta?
No ja nie stąd.
Okej, ale spodobał się event czy nie?
No tak.
Co było fajnego? Fajni piłkarze?
Tak.
Cześć, jak się podoba?
Cześć, dobrze, bardzo dobrze.
Fajnie.
Ale ciężko, ciężko.
Ciężko.
Tak.
Rozumiesz, ale jest okej.
Jak się podobało? Dlaczego tu jesteś dzisiaj?
Bardzo dobrze. Dzisiaj byłem na konferencji naszego nowego trenera, Maxa. Bardzo byłem taki zainteresowany.
Nowe rozdanie, nowa nadzieja.
Tak.
Okej.
Walczymy, cieszymy się. Nowi zawodnicy, na pewno widać, że jest jakiś pomysł na to, żeby uzupełnić kadrę. Mam nadzieję, że będzie to pokazane w meczach i w taktyce, bo tak naprawdę nic jeszcze nie wiemy, bo nie widzieliśmy.
Dobra. Jak się podobał spot?
Bardzo dobry.
Dziękuję.
W sumie pierwszy raz mieliśmy okazję zrobić to tutaj w Centrum Handlowym Forum i w sumie fajne, bo nie tylko dziennikarze mieli okazję zadać pytania, ale też kibice i w sumie sporo się pojawiło tych pytań też od kibiców, więc fajnie, że od czasu do czasu możemy tak wyjść. Myślę, że może przed większymi meczami będziemy po prostu taką okazję mieli, robili takie bardziej otwarte konferencje, a reszta gdzieś tam tradycyjnie u nas w klubie.
Pues, ¿cómo estás?
Estoy bien, me gusta mucho lo cariño dos adeptos, estoy muy bien.
What you think about this event?
I think it's awesome that the fans came out, to show love before the season, and like Coach said in the press conference the other day, without the fans, there's no team. So we are excited to have them here.
Dziękujemy Forum za kolejny event, za kolejne udostępnienie nam tej sceny głównej. Cieszymy się z tego, że możemy z niej korzystać przed każdym jakimś dużym wydarzeniem, dużym meczem, rozpoczęciem rundy. Znowu przyszło dużo osób. Pierwszy raz taka formuła, gdzie kibice mogli uczestniczyć w konferencji prasowej, więc myślę, że coś nowego. Fajnie to wyszło i już rozmawialiśmy na ten temat, aby to powtórzyć przed kolejną rundą lub przed kolejnym sezonem.
What is good in this kind of event?
To meeting supporters, I think is the most important, to that everybody feels that we are united and one, and not we are there and they are here somehow, to feel the connection. It always looks quite boring, to be honest, but here it's more lively.
Byli piłkarze, był trener, można było zadać pytania i zebrać autografy.
Panowie, widzę, jest sportowa koszulka, a co za tym idzie, zainteresowanie sportem jest. Kibicujecie Piastowi?
Oczywiście.
Od ilu lat?
No, 10 będzie.
10 lat już będzie. Całe życie Piast Gliwice. A powiedzcie mi, dlaczego warto przyjść na Piasta?
Bo jest dobra atmosfera i dobry futbol, tak?
Rozumiem, że na meczu z Górnikiem się widzimy.
Tak jest, będziemy.
Powiedzcie, gdzie siedzicie?
Na młynie.
My, tak, my.
Czyli zagorzali kibice, mocno z całej petardy. Jakie wrażenia po dniu dzisiejszym?
Ja dopiero 5 minut tu jestem, nie było mnie od początku, ale widzę, że paru ludzi tu jest, więc myślę, że było bardzo fajnie.
Super, no bardzo mi się podoba, że jest to tak zrobione z ludźmi, dużo osób przyjechało i naprawdę fajnie to wyglądało i cieszę się z tego, że kibice trzymają z nami.
Smyczkę tutaj kupuję właśnie do kolekcji. Pomyślałem sobie, że fajnie będzie, ponieważ już to mam jakiś czas, więc kupić jakąś nową.
Karnet jest? Bilet?
Bilet jest. Także widzimy się na Górniku w sobotę.
Cześć, jak idzie sprzedaż?
Bardzo dobrze.
Co się sprzedało przed chwilą?
Koszulka i teraz może poduszka. Właśnie patrzę na bidon, właśnie chyba bidonek kupię.
Okej.
Bardzo mi się podoba.
Bardzo dużo się dzisiaj dzieje, bo jesteśmy po konferencji prasowej. Rozpoczęliśmy ją od wiadomości, że Pero zostaje z nami na kolejne 2 lata, do 2027 roku. No i teraz jest czas na autografy i kibice mogą poznać naszych nowych piłkarzy. Mamy ich aż 5, także tutaj teraz poznają się z niebiesko-czerwonymi.
Co tu się dzieje, co tu się dzieje? No, mamy teraz drugi transfer, właśnie nasz Irek fotograf jest w trakcie przeprowadzenia sesji. Ja nie wiem, czy wiesz, ty zaraz ogrywasz wideo z naszym nowym zawodnikiem, który, uwaga, jest z Hiszpanii.
Hola, me llamo Juan de, yo soy cordobés.
¿Eres andaluz?
Sí, soy andaluz. Acabo de firmar hace poco y la verdad es que ha sido todo un poco rápido. En una semana prácticamente se ha dado la oportunidad y nada, ayer hice el viaje. No sabía si iba a poder firmar porque tenía que pasar el reconocimiento médico, pero al final pues todo ha salido bien y he podido firmar.
¿Por qué firmaste con Piast?
Pues vi que era una oportunidad muy grande para mí. La liga está creciendo mucho, hay un buen fútbol aquí y además las referencias que tengo de este país son muy buenas. Creía que era la mejor opción para poder seguir creciendo como futbolista. Pues todo el mundo me dijo que era un gran club, que era muy familiar. Al final el estadio caben 10.000 personas más o menos. Me dijeron que la afición es muy cercana también y que es una ciudad tranquila. Voy a dejarme el alma por esta camiseta y por esta ciudad. Estoy encantado de estar aquí. Es una gran oportunidad para mí, voy a darlo todo y nada, que confíen en el equipo, que nos animen siempre en cada partido y nosotros pues estaremos luchando cada semana para las victorias.